Dzień dobry kochani, pomalujcie się ze mną. Przy okazji pokażę Wam, jakich kosmetyków na co dzień używam, bo jak nagrywam coś na TikToku, jakiś Get Ready With Me albo coś w tym stylu, to czasami ktoś pyta, czego używam do tego codziennego makijażu, więc zrobimy sobie ostatnio mój ulubiony codzienny makijaż. Przy okazji możemy pogadać sobie o tym, co się u mnie teraz dzieje, ale to zaraz opowiem. Najpierw brwi. Używam na razie takiego żelu z Claresy. On swego czasu był dość popularny właśnie na TikToku. I ogólnie teraz jestem po dziesięciu tygodniach przerwy od laminacji brwi i one naprawdę w ogóle nie chcą się układać, więc ja już ich e, nawet tak nie wyczesuję do góry, bo nie da się ich wyczesać. Jeszcze bardziej Was przybliżyłam. Jeśli chodzi o podkład, to używam tego też słynnego z Bielendy, truskawkowego. On jest rozświetlający i ja naprawdę bardzo go lubię, bo moja cera aktualnie jest w takim stanie, że ja tak naprawdę nie potrzebuję jakiegoś mocnego krycia, więc ten podkład jest dla mnie w zupełności wystarczający i on po prostu, ja go używam do tego, żeby wyrównać koloryt mojej cery i po prostu, żeby ładnie, promiennie wyglądała. A jeśli chodzi o to, co u mnie w życiu się dzieje, to dosłownie w momencie, jak nagrywam ten film, nie wiem, kiedy uda mi się go zmontować i kiedy go zobaczycie, ale w momencie, gdy go nagrywam, jestem tydzień przed wyjazdem do Stanów. Myślę, że mogę już to powiedzieć, bo raczej już będzie wiadomo, jak go dodam. Także jest to podróż, którą planowaliśmy cały okrągły rok od zeszłych wakacji, rok temu. I tak patrzcie, to zleciało, że już został tylko tydzień. Jako korektor używam teraz Wonder Match z Eveline. Jest on w odcieniu dziesięć Light Vanilla. Ja raczej właśnie tych niedoskonałości nie mam za dużo, więc nakładam sobie trochę pod oczy. No i czasami jak mi coś wyskoczy, to jakieś pojedyncze kropeczki. Tego korektora on widziałam, że on był dość polecany. Ja natomiast jakoś, nie wiem, nie jestem super do niego przekonana. Mam wrażenie, że nie rozświetla super tej okolicy pod oczami. Od razu po nałożeniu korektora nakładam już trochę starty Puff Cloud z Paese, ponieważ on tworzy piękną taką łunę, e, tak wygładza tą skórę pod oczami. No i przy okazji utrwala nam ten korektor, żeby nie zbierał się. Ja mam tutaj taki nowy puszek, bo wcześniej używałam mniejszych, także zobaczymy też, jak on mi się sprawdzi. Okej, jest spoko. Nakładam pod oczy i na oczy, żeby tutaj też mi się ten korektor w załamaniu oka nie zbierał. No i przechodzimy do mojej ulubionej części, czyli konturowanie na mokro. Najpierw nakładam sobie bronzer i ja używam takiego małego w sticku z Claresy i on jest w odcieniu zero dwa Milk Choco. Ja mam ten cieplejszy odcień, bo lubię, tak, lubię taki odcień bronzera na mojej twarzy. A jako róż używam klasyczka Rare Beauty w odcieniu Happy i mm, kocham go. A wracając do podróży, to podróż będzie dość skomplikowana. Sam dojazd będzie trochę trwał, ponieważ my tutaj mieszkamy pod Wrocławiem. Wylatujemy z Berlina, mamy przesiadkę w Londynie i finalnie lądujemy w Los Angeles, także podróż będzie długa i pewnie męcząca, ale niesamowite jest to dla mnie, że to naprawdę już jest za tydzień. A cała podróż przez tyle miesięcy wydawała się być taka nierealna. Często lubię sobie też dać trochę bronzera tak na nosek, żeby go przybrązowić, żebym wyglądała, jakbym się opaliła. No, także moje życie teraz kręci się dosłownie wokół wyjazdu. Ciągle tylko myślę o tym, czy o czymś nie zapomniałam, czy muszę jeszcze coś dokupić, czy wszystko mam, jak się spakować, co zabrać, co mi się przyda, co nie i po prostu tylko o tym myślę. Z wyjazdu do Stanów na pewno pojawi się dużo filmów na YouTubie. Planuję zrobić naprawdę ich sporo. Nie wiem, ile wyjdzie finalnie, także na razie nie będę mówić, ale chciałabym, żeby było ich sporo i chciałabym pokazywać dokładnie każdy dzień, gdzie jesteśmy, co robimy, jak to wszystko tam wygląda na miejscu, żeby chwilowy przerywnik na makijaż. Przypudruję sobie twarz aktualnie takim pudrem z Lovely Banana Chocolate, ale generalnie moim ulubionym jest ten z N A M. To jest Satin Loose Powder i on daje przepiękny taki właśnie satynowe wykończenie, ale praktycznie mi się skończył, więc muszę kupić nowy i na razie używam tego. Chcę, żeby te filmy ze Stanów były właśnie takie i ciekawe kontentowo, po prostu przyjemne do oglądania, ale też przydatne dla osób, które planują taką podróż, żeby mogły sobie skonfrontować, jakie są koszta, jak to wszystko wygląda. Myślę, że fajnie. Też się jaram całym sprzętem, który bierzemy, bo właśnie nagrywam nową kamerą, który, y, którą kupił mój chłopak, więc też będziemy mieli piękną jakość. Kupiłam też nowy telefon. Tak chciałam wymienić telefon jakoś właśnie wrzesień, październik, a wyszło jeszcze w sierpniu, żebym miała już na wyjazd fajną nową jakość do nagrań, zdjęć i wszystkiego. Jest to iPhone piętnaście Pro, także jaram się, bo wcześniej miałam jedenastkę. Nigdy nie miałam telefonu Pro, więc yy, mam fajny przeskok, że naprawdę ta jakość jest duża różnica. Ostatnio bardzo na oczy lubię sobie yy, nakładać yy, cienie z paletki z Glam Shopu, którą dostałam od moich przyjaciół. Paletka w środku prezentuje się tak, no ma przepiękne te cienie. Tych błysków używam czasami na jakieś okazje i naprawdę jak nałożę sobie na całą powiekę czy w kącik oka, to one się tak po prostu niesamowicie mienią, że Wow. Ale na co dzień biorę sobie brązowy cień i po prostu ostatnio bardzo lubię lekko przybrązowić tą powiekę. Tak delikatnie, ale żeby coś tam było na oku. I teraz, moi mili, gwiazda programu, czyli rozświetlacz z Rare Beauty w odcieniu Enlighten. Patrzcie, tutaj wyszło jeszcze piękne słońce, więc możecie zobaczyć, jak on się mieni. No jest przepiękny i bardzo mocny, jak się go dużo nałoży, także ja biorę sobie taki mały pędzelek i ostatnio bardzo, bardzo lubię nakładać go troszkę po prostu w wewnętrzny kącik oka, żeby tak rozświetlić sobie to oczko. Przypominam, że ten makijaż nie jest nie wiadomo jak mocny i wymyślny, bo jest to mój codzienny makijaż. A jak gdzieś wychodzę na większe wyjście, to robię różne wariacje, na przykład z tymi brokatami z tego Glam Shopu. A teraz nakładam rozświetlacz na kości policzkowe i czasami lubię troszkę tak na nosek. I tak w ten sposób większość makijażu mamy zrobione. Teraz biorę sobie taką kredkę z Wibo, randomowa brązowa kredka, nic szczególnego. I po prostu delikatnie sobie podkreślam te brwi, ale nie wiem, czy uda mi się to z kamerą zrobić, bo brwi to jest najcięższa rzecz dla mnie. Ogólnie teraz ciężko mi rysuje się na co dzień te brwi i ten kształt, bo po prostu mam je niewyregulowane. Ostatni raz u mojej Werki, u której robię brwi, e, byłam dziesięć tygodni temu, a idę dopiero w przyszłym tygodniu, bo umówiłyśmy się właśnie specjalnie przed wyjazdem do Stanów, żebym miała na świeżo laminację i hennę. Chyba nie ma tragedii, brwi wypełnione i malujemy rzęski. Ja rzęsy maluję niezmiennie od lat. I Sporty, żółty tusz, najtańszy. Jak jest na promce czasami, no to używam tego High Sky, Sky High? Sky High z Maybelline. No to on, on jest cudowny, tylko szkoda, że kosztuje w regularnej cenie chyba z siedemdziesiąt złotych teraz. A prawda jest taka, że jak się ma długie rzęsy, to każdy tusz wygląda dobrze. A teraz moje rzęsy akurat mają swoje dobre dni i fajnie wyglądają, nie mam w nich dziur, są ładne, długie. Akurat jak będę zakładać rzęsy. <laughs> Muszę kupić właśnie teraz brązowy tusz, bo na wyjazd, tak samo w przyszłym tygodniu idę na rzęsy. Będę miała brązowe rzęsy w mokrym efekcie, tak jak miałam już z pół roku temu, bo byłam u takiej dziewczyny jako modelka. Tak mi się one spodobały, trzymały mi się praktycznie dwa miesiące. Wtedy już jej powiedziałam, że jak będzie okazja, to do Ciebie wrócę. No i wracam, bo stwierdziłam, że na wyjazd zrobione rzęsy będą bardzo wygodne. Ja na co dzień ust nie maluję niczym mocnym, żadnymi konturówkami, pomadkami, bo mam dość suche usta. Także moją ulubioną rzeczą są wszelkiego rodzaju błyszczyki czy olejki. Na początku koniecznie granatowy blistek, zawsze nim nawilżam usta. Cokolwiek bym nie chciała na nie nałożyć, to najpierw nakładam pod spód blisteksa. No i tu już e, starty napis to jest bodajże błyszczyk z Pierre René. To jest lip oil.
Także olejek taki do ust. On jest w takim bardzo delikatnym kolorze, pięknie się błyszczy i przy okazji nawilża też usta. Więc tak się prezentuje mój codzienny makijaż. I co, kolejny film, jaki już zobaczycie, to pewnie przygotowania do wyjazdu ze Stanów albo pakowanie, coś w tym stylu. Jeszcze zobaczymy, co dokładnie nagram. Tyle, ja lecę i dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!